Głównym założeniem polityki austerity, która zaczęła się szerzyć w Europie mniej więcej około roku dwa tysiące dziewiątego, dwa tysiące dziesiątego, to była, to były oszczędności. Tak? To były oszczędności budżetowe y, obliczone na, y, y, no, na zrównoważenie, zrównoważenie budżetów. Y, I, i to jeszcze miało swoje drugie dno, bo mieliśmy tutaj y, dwojaką sytuację. Z jednej strony mieliśmy kraje, te duże, które aż tak bardzo w kierunku austerity u siebie samych nie poszły, uznały, że to jest, że to jest zbyt drakońska kuracja, a mieliśmy jednocześnie kraje mniejsze, takie jak Grecja, Portugalia, Hiszpania, ale również Węgry na przykład, którym zaordynowano dosyć, dosyć mocną terapię oszczędności. Mamy, mamy bardzo realny problem polityczny, że cięcia polegają na szukaniu oszczędności w wydatkach publicznych. Jak wiadomo, wydatki publiczne, no można je na różne sposoby dzielić, prawda? Są takie wydatki, których ruszyć w ogóle się nie da. Są takie wydatki, które, które ruszyć jest bardzo trudno. Duża część w ogóle wydatków publicznych idzie na takie państwo dobrobytu, ale raczej dla lepiej sytuowanych. To są różnego rodzaju, to jest różnego rodzaju pomoc dla biznesu, to są różnego rodzaju zamówienia, z których właśnie, na których korzysta ta lepiej sytuowana część społeczeństwa. No ta część, która jest generalnie dużo lepiej, której głos jest dużo lepiej słyszalny, który poprzez różne organizacje lobbingowe ma, ma możliwość bronienia swoich, tej części państwowego tortu, ten, tej części etatystycznego tortu, która, która trafia właśnie do nich, więc to są te, te wydatki w tej politycznej rzeczywistości politykom jest bardzo trudno ciąć. Nawet zostają te, te wydatki tych najsłabiej reprezentowanych grup społecznych. Dlaczego te oszczędności są, dlaczego one się stały takim domyślnym rozwiązaniem politycznym forsowanym przez instytucje na przykład w Brukseli, instytucje Unii Europejskiej? No bo to jest zgodne z taką dużo szerszą narracją ekonomiczną dotyczącą w ogóle gospodarki, która tam w ostatnich dwudziestu trzydziestu latach się szerzy. Mało było takich głosów kontestujących to, to znaczy takich, które by pokazały, że państwo dobrobytu to jest ważny mechanizm gospodarczy, jeden z dwóch takich silników, że jak mamy, mamy silnik prywatnej gospodarki, na którym gospodarka może w czasie koniunktury, dobrej koniunktury sobie tam jakoś dobrze radzić i, i lecieć w odpowiednim kierunku z odpowiednią prędkością, no to jak się zacznie recesja, no to wtedy ten silnik słabnie, pod-, przydałby się drugi silnik i tym silnikiem jest państwo dobrobytu. No jeżeli jego nie ma, jeżeli ono jest przycięte, zredukowane, no to, to ten, ten samolot tak się zaczyna tracić wysokość i zaczynają się różne, różne niepokojące rzeczy. No więc Więc to jest, to jest potencjalnie bardzo niebezpieczne.